Witajcie kochani, witajcie do kolejnego tygodnia końca miesiąca, czyli czytania z kart anielskich na tydzień od 31 października do 6 listopada 2021. Co za tydzień! <laughs> Co za energia! No kochani, energia Skorpiona. No bo już mamy i Słońce w Skorpionie, i Mars w Skorpionie, jeszcze dojdzie nam Merkury w Skorpionie, no i nów Księżyca czwartego w Skorpionie. A więc intensywność energii. Ja pragnę, mówi Skorpion. Więc warto skoncentrować się przede wszystkim na tym, czego się pragnie. Widzicie, ja zapaliłam świecę do medytowania, tak? Zapaliłam kadzidełko znowu, ponieważ energia nowiu księżyca w Skorpionie będzie oj, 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 oj. <laughs> Może się dużo dziać. W ogóle ten tydzień jest przebojowy. Na co nastawiałam Was? Wchodzimy do listopada, w okres zaćmień. No i już zaczną się rzeczy dziać, pokazywać. Ale jak to ja zawsze mówię, dla naszego dobra i z tego, co ja widzę już z kart anielskich, karty duszy, jeśli nastawimy się pozytywnie i entuzjastycznie będziemy iść w stronę własnych pragnień, marzeń, no to to się będzie spełniać. Więc tylko to proponuję. Na sam dobry początek oczywiście jest wiadomość z drugiej strony, no bo jakby nie było pierwszy i drugi, święto zmarłych, dzień zaduszki, więc to jest dla nas ważny czas. I patrzcie, co ta druga strona nam radzi. No, odnaleźć siebie samych. Skoncentrować się na sercu i duszy. Na tym, co dla ciebie jest ważne, na tym, co dla ciebie jest istotne. Myśl o tym, tego pragnij. I co więcej mówi ta wiadomość, że bardzo łatwo w tym stresie i chaosie, szczególnie co się będzie działo w tym tygodniu i dalej, naprawdę <laughs> ci, którzy Nie umieją zostać tam, gdzie są na wysokiej wibracji. Usłyszą coś stresującego i bam, wibracja spada. Więc tu trzeba naprawdę uważać na to, żeby się właśnie nie stresować, żeby ten chaos zostawić poza sobą i zastanowić się, zaraz chwileczkę, stresuję się. Może powinnam, czy powinienem zwolnić, spowolnić i zastanowić się nad sobą tu i teraz. Okay? Zapomnieć o przeszłości, nie przejmować się przyszłością, tylko tu i teraz. I zatrzymać się, zreflektować i uzdrowić. Więc kiedy życie zaczyna być coraz bardziej chaotyczne, potrzebujemy odsunąć się od stresu i znaleźć spokój. Wiecie, tylko w ciszy można usłyszeć głos duszy. Dlatego śpimy, mamy wiadomości z wielowymiarowej rzeczywistości. Więc wskazane są spacery, na łonie natury, cisza, spokój. Podpowiem, że pierwszy dzień listopada odnajduję pozytywnym z tego, co widzę. I drugi natomiast, no kochani, Merkury w wadze w kwadracie do Plutona w Koziorożcu oznacza mistrza manipulacji. I tylko tyle powiem. Tylko tyle powiem, bo o każdym jednym dniu tygodnia, co jest astrologicznie, numerologicznie i wiadomości z kart anielskich duszy i kart Grace, od tej pory, od tego tygodnia, nie będą już do zakupienia na Vimeo. Na Vimeo będą tylko miesięczne rzeczy i może jakieś webinaria. Za dużo dla mnie pracy. Nawet nikt sobie nie wyobraża, ile tego wszystkiego jest, a ja wszystko robię sama. A więc to odpada. Odpada także na mojej stronie internetowej. Tylko miesięczne będą i wszelkie webinaria, jakieś nauki tam inne, innego typu i wszelkie inne usługi moje oczywiście, cały biznes. Ale tygodniowych czytań nie będzie. Tylko i wyłącznie na Patronie. 3,33 poziom to są czytania ogólne na tydzień z myślami przy kawie, natomiast na 11:11 będą na tym poziomie, plus oczywiście wszystkie wyższe, będą czytania te właśnie takie na każdy dzień tygodnia pod każdym względem.
Tylko i wyłącznie tam, zaczynając już od teraz. Za dużo pracy, musiałam z czegoś zrezygnować. A więc, kochani, idziemy dalej. No cóż, to skoncentrowanie się, wróćmy na chwilę do tego, może być, że możesz po prostu zamknąć oczy, położyć ręce na sercu, oddychać głęboko, powoli i powiedzieć sobie, znajduję swoje centrum, odnajduję balans, jestem w ciszy. I wtedy właśnie możemy coś usłyszeć od duszy. Relaksujemy się, odzyskujemy spokój wewnętrzny i właśnie o to tutaj chodzi. Więc oczywiście tę bardzo ważną wiadomość odkładamy tutaj. No i co jest następne? No następne chciała być karta duszy. Wolność. <laughs> Wolność, kochani, gdzie ja naprawdę nie mam co do tego złudzeń nawet, że dużo ludzi będzie walczyć o wolność. Wolność słowa, wolność tego, żeby można było decydować co, jak i gdzie. Ta wiadomość mówi, widzicie, jak ten koń, grzywa rozwiana i pędzi przez pola, lasy. A więc gdzie potrzebujesz odzyskać swoją wolność? Od czego potrzebujesz się uwolnić? Może potrzebujesz wreszcie powiedzieć coś, może zrobić coś. Więc pozwól swojej duszy wzbić się wysoko w powietrze. Śpiewaj, tańcz, śmiej się, odkrywaj, podróżuj. I to, co może wydawać się dla kogoś dziwne, no po prostu wyraź się. Pokaż, kim jesteś. Wyjdź spoza tego, bo ty musisz tak, bo wypada tak, nie inaczej, o, tego nie uznają, o, tamci się obrażą. No oczywiście, że nie robimy nic złego nikomu. Zawsze kierujemy się miłością, ale odważ się na coś, czego do tej pory nie robiłaś, nie działałeś. Okej, choćby rzuć wysoko ramiona w górę i krzyknij gdzieś tam, gdzie można sobie na to pozwolić. Przede wszystkim to jest znowu to odprogramowanie. Nie urodziłaś, nie urodziłeś się po to, żeby być jak każdy inny, jak każda inna osoba.
Więc jeżeli czujesz się, że jesteś w pułapce stada owiec i żyjesz tylko w ten sposób, w jaki powinnaś w cudzysłowie, powinieneś, bo inni się obrażą, bo cię nie uznają, bo będą problemy. Wypada z tym skończyć, ok? Wypada z tym skończyć. Jeżeli gdzieś czułaś, czułeś, że nie jesteście sobą, czas z tym zakończyć. Nie po to tu jesteś. Nie po to tu jesteś. A więc powiedz sobie 3 razy. Bezgraniczna wolność przepływa przeze mnie. Bezgraniczna wolność przepływa przeze mnie. Bezgraniczna wolność przepływa przeze mnie. I rzeczy już się zaczynają dziać. Ponieważ to jest piękna, ja tak za wolnością, więc postawimy sobie tutaj. No i przechodzimy do kolejnej. Użyj swojej wyobraźni i otrzymasz odpowiedź na jakieś pytanie, na jakieś wątpliwości. Tu może być przebłysk, tu możesz nagle coś zrozumieć. Ta wiadomość jest od Archanioła Michała. Wiąże się Archanioł Michał z czym? Archanioł Michał jest opiekunem policji, wojska, czy wszystkich tych, którzy się znajdą w niebezpieczeństwie lub po prostu się boją, kierują się strachem, żyją w niepewności. Wow, co dalej się złego stanie? Więc Archanioł Michał mówi, poproś, ja z góry powiem i podziękuj, żeby cię od tego odciąć. Żebyś tego już nie przeżywał, nie doświadczała. Naprawdę to działa. Ale jeżeli masz jakiś problem i zastanawiasz się, co zrobić, Archanioł Michał wyraźnie ci podpowiada, że jeżeli poszerzysz swoje horyzonty, może to więcej informacji, więcej wiadomości, może porada, może wyobraźnia da ci odpowiedzi na twoje pytania, wątpliwości. No i kochani, zapytałam o karty romantyczne oczywiście. <laughs> I pierwsze, ej, kochasz, powiedz, napisz, wyraź się. Niech ten ktoś w ogóle wie. Poza tym słowa to czasami za mało. No, słowa każdy może wypowiedzieć, ale okaż praktycznie, że ci na kimś zależy. Bo wspaniała miłość jest warta, żeby iść w tym kierunku.
A więc w jakim stopniu to dotyczy ciebie? Może kogoś kochasz potajemnie, ale ta osoba o tym w ogóle nie wie. Może wiele razy mówiłaś, że go kochasz, ale no pomyślał sobie tak, gadki, szmatki, a tutaj kiedy co, to przyjdzie co do czego, to nic. Więc no, nie wiem, jak to ciebie dotyczy, ponieważ twoje uczucia są prawdziwe i warte. Przyjrzę się temu bliżej. Ok? A więc gdzieś ktoś o kimś marzy, kogoś pragnie i trzeba to pokazać, wyrazić. A teraz z tą całą energią <laughs> Skorpiona to ja nie widzę w tym żadnych przeszkód. My będziemy naprawdę odważni, mieć dużo energii i przebojowi. Co niektórym parom, albo nawet jesteś sam, sama, nie wdawaj się w chaos tego, co się będzie dookoła działo, mówiło, te ploty, no, dużo się będzie działo, tylko tyle wam powiem. Wszystko, a wszystko. Jest czas, by odejść od świata, od telewizyjnych przekazów, od informacji i zaszyć się gdzieś na łonie natury samej bądź we dwoje. W ciszy. Może ciszy lasu, gór, wody, może pod namiotem. No gdzie, kochani, tam jesteście? Bawcie się dobrze. To dla jednych. Dla innych, no ktoś może po cichu tobą się interesować. Czy to kobieta, czy mężczyzna. Obserwuje cię. Może jesteś na YouTube, na Instagram, na Facebook, na TikTok i co tam jeszcze tylko oferują. I ktoś jest tobą zainteresowany. Ty natomiast jesteś cesarzową. I mówisz, hej, mam swój biznes, jestem niezależna, upiększam wszystko, czego dotykam, jestem pewna siebie, poprzeczkę mam wysoko, jestem asertywna i interesują mnie tylko poważni konkurenci. Tam po to tylko, żeby przyjść na dzień, na miesiąc, to mnie to nie interesuje. Pięknie, kapitalnie cieszę się. Mężczyzna może być spod znaku panny, albo może mieć ascendent, księżyc czy Wenus w pannie. To też jest możliwe. Ale jest to, muszę powiedzieć, że osoba, nawet jeżeli nie jest panną, to jest osoba, która jest uduchowiona, jest spirytualistyczna. Posługuje się swoją intuicją, chciałam powiedzieć instynktem, co też jest możliwe. Ale tu teraz zwracam uwagę na dziewiątkę, która mówi, że jest to także osoba, która może mieć swój własny biznes, I jest niezależny i jest wolny. To jest to, co ja czuję. Jest stanu wolnego. Ktoś, kto może cię naprawdę rozumieć i chcieć ci pomóc. No i ta wiadomość wyszła do góry nogami dzięki Bogu Najwyższemu. Bo kiedy nie jest do góry nogami i postawię nie do góry nogami, to oznacza, <laughs> rozmawia z tobą, ale ogląda się już za inną. No, to nie ten przypadek. Ten ktoś, kto przychodzi, albo wraca z przeszłości, no bo tam ta trawa się nie zazieleniła i teraz rozumie, że stracił bardzo ważną kobietę w swoim życiu, więc wraca <laughs> z przeszłości. To już od ciebie zależy, co z tym fantem zrobisz. Jeśli to jest osoba nowa, może przyglądała się kilku osobom, ale i przyglądała się tobie. I teraz wie, że nie chce nikogo innego, tylko ciebie. Może miał duży wybór. Chce ciebie. Może do tej pory szukał, szukał, a teraz już mówi, ja już swoją znalazłem. I już mnie nie interesują inne kobiety i ja idę w stronę twoją. Wow, okej. Okej, kochani, pamiętajcie, że to nie jest czytanie prywatne, więc ciekawa jestem, jak się to do Was będzie odnosić. Ja zawsze doceniam Wasze komentarze, więc napiszcie, bo widzicie, co nas czeka. Jeżeli się skupimy na sobie, tak jak tutaj jest to pokazane, to czeka nas obfitość. Ja uwielbiam tę ważkę tutaj, cieszenie się <laughs> dniem codziennym i pokazuję, ciesz się życiem, skup się na sobie, skup się na swoich pasjach, zamiłowaniach, swoich darach i talentach. Jeżeli nie wiecie, co to jest, zapraszam na wszystkie moje czytania, usługi, webinaria. Można się naprawdę dużo na swój temat dowiedzieć i będzie na to świetny tydzień. Ale to jest ta radość. I czeka nas obfitość teraz. Dla jednych to może być sukces finansowy, dla innych sukces socjalny, sukces w miłości. Wreszcie poznajesz kogoś, wow, wreszcie jesteś rozpoznana, wreszcie otrzymujesz propozycję pracy bądź współpracy, kariera rusza do przodu, otwierasz biznes, no wszystko, wszystko jest tu możliwe.
I poprosiłam o wyjaśnienie jeszcze dwóch. I patrzcie, alchemia, masz dotyk Midasa i każdy projekt, który zaczniesz, obraca się w złoto. No, czy można lepiej? No, czy tu więcej trzeba to tłumaczyć? A więc przede wszystkim uważaj na to, o czym myślisz i czego pragniesz. Pamiętacie, Skorpion, ja pragnę. Tu jest niesamowita moc w tym, z tą energią Skorpiona w tym tygodniu. Więc skup się tylko na tym, czego pragniesz. Nie bój się, nie kieruj się strachem, bo to też do siebie przyciągniesz. Potem nikogo nie obwiniaj, tylko samą czy samego siebie. Ok? Jakieś wiadomości, stres, jednym uchem wpuść, o, okej, i drugim wypuść. Bo ja wiem, to jest życie, to jest rzeczywistość. I ostatnia wiadomość, no patrzcie. Aj, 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 super, super. Pieniądze, kasa, dobra praca, kariera, biznes. Potrzeba także tutaj w tym przypadku wezmę czas dla siebie, żeby zaopiekować się sobą, więc może potrzebujesz wydać trochę kasy na siebie, żeby się poczuć lepiej. No, co by to nie było, kochani, co by to nie było. Dla jednego będzie nauka, dla drugiego będzie wypad, jakaś podróż, weekend gdzieś spędzony, dzień, tydzień czy wakacje dłuższe. Może miejsce, które cię woła, może to jest jakaś terapia. Solanki słyszę, no nie wiem, no może gdzieś dla jednej osoby. Masaż. Ok. Więc co to znaczy dla ciebie? Ale mogą nagle pieniądze przyjść. Możesz otrzymać dar pieniężny. Możesz otrzymać nagrodę, podwyżkę. Może pniesz się po szczeblach drabiny w karierze. Może otwierasz swój biznes. Może masz więcej klientów teraz. Niektórzy, słyszę, stają się nagle osobami wolnymi. Bo ta dziewiątka także sygnalizuje wolność, niezależność finansową i zadowolenie z tego, co się robi. Już nie jesteś uzależniona, uzależniony od nikogo. Czy jeszcze coś mnie woła na sam koniec?
Okej. Karty natury, nie wiem dlaczego, ale no świetne to czytanie jest, świetne. Ale pamiętajcie, żeby się skoncentrować na sobie. Już jak dusza to mówi i to tamci nasi najbliżsi z tamtej strony, to jest jasne jak słońce. I bycie autentycznymi sobą. Bycie autentycznymi sobą. Patrzcie, jaka piękna jesień. Na ten czas jest most. Przechodzę sobie na drugą stronę. Już nie jestem. To jest ta wolność, którą tutaj mamy. To jest ta wolność. Już nie jestem tym, kim inni chcą, żebym był, była. Jestem absolutnie wolna, wolny. Jestem sobą. Mówię to, co naprawdę myślę. Pokazuję siebie w autentycznym świetle. Już nie ma udawania. Maski już dawno zdjęte. Jeżeli ktoś jeszcze nie zdjął, to czas na to. Czas się wypowiedzieć, czas może zadziałać. Czas coś zrobić wreszcie. Pięknie. No cudne czytanie, cudne, naprawdę. Idziemy w stronę wolności, niezależności, obfitości, spełnionych marzeń i pragnień. Kapitalnie. Jeszcze raz przypomnę, że żeby otrzymać czytanie na każdy dzień tygodnia z astrologii, numerologii, kart duszy, kart Grace, albo prywatne czytanie, albo czytanie na filmikach, na moją stronę pójść, ale na każdy dzień tygodnia jest tylko i wyłącznie już na 11:11 na Patronie, link pod spodem. Pod każdym chyba filmikiem. Więc zapraszam serdecznie, ale i także jeżeli pragniecie jakiejś usługi, wszystko jest na mojej stronie. Jeszcze dodatkowa nowość. Te wszystkie filmiki inne, które ja robię, no, są dla wszystkich, którzy oglądają. Ale czytania, jakie by nie były, czy na miesiąc, czy to są czytania duszy, przeznaczone są dla osób tylko zasubskrybowanych. Zmniejszamy pulę. Ja od tego zaczęłam i dalej to kontynuuję. Jest po prostu nas mniej, żeby nam się to sprawdzało. Także kochani, życzę super końca października, ekstra początku listopada. Buziaczki, uściski i pa!